Wszechmogący Boże, niech Najświętszy Sakrament odnowi nasze dusze i ciała, abyśmy przez uczestnictwo w ofierze upamiętniającej śmierć Chrystusa mogli się stać współdziedzicami Jego chwały, który żyje i króluje na wieki wieków. Ogłoszenia na nadchodzący tydzień. Przeżywamy dwudziestą szóstą niedzielę zwykłą w ciągu roku. W liturgii tego tygodnia przypada w poniedziałek święto świętych Archaniołów Michała, Gabriela i Rafała. We wtorek wspomnienie świętego Hieronima. W środę wspomnienie świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. W czwartek wspomnienie świętych Aniołów Stróżów. W sobotę wspomnienie świętego Franciszka z Asyżu. W tym tygodniu przypada pierwszy czwartek miesiąca października z modlitwą o powołania. O godzinie szesnastej wystawienie Najświętszego Sakramentu, o siedemnastej msza święta. Pierwszy piątek z modlitwą wynagradzającą Sercu Jezusowemu za grzechy całego świata. O szesnastej wystawienie Najświętszego Sakramentu, o siedemnastej msza święta. Spowiadam przed mszami w ciągu tygodnia. Skorzystajmy przed pierwszym piątkiem miesiąca w miarę możliwości ze spowiedzi, tym bardziej, że o godzinie szesnastej trzydzieści w ramach wystawień Najświętszego Sakramentu w pierwszy piąt, czwartek, piątek, sobotę miesiąca o godzinie szesnastej trzydzieści będzie nabożeństwo różańcowe. W pierwszy piątek do chorych udam się od godziny dziewiątej. Pierwsza sobota miesiąca w duchu wynagrodzenia sercu Niepokalanej, przepraszając Boga za wszystkie obrazy skierowane w kierunku Najświętszej Maryi Panny, profanację. O godzinie szesnastej wystawienie Najświętszego Sakramentu, o siedemnastej msza święta. Jak wspomniałem, w pierwszy czwartek, piątek i sobotę miesiąca nabożeństwo różańcowe w ramach wystawienia Najświętszego Sakramentu przed mszą świętą. W ogóle nabożeństwa różańcowe w ciągu miesiąca października o godzinie szesnastej trzydzieści poprzedzają świętą liturgię. W przyszłą niedzielę, również pierwszą miesiąca października, wystawienie Najświętszego Sakramentu po mszach świętych, natomiast po mszy świętej o godzinie ósmej błogosławieństwie Najświętszym Sakramentem zmiana tajemnic różańcowych. W środę najbliższą, pierwszego października, rozpoczynają się nabożeństwa różańcowe. Serdecznie zapraszam do wspólnej modlitwy dzieci, młodzież, dorosłych.
Wygospodarujmy tę przysłowiową chwilę czasu, by wspólnie sięgnąć po tę szczególną formę modlitwy, jaką z troską o nas podpowiada nam Matka Boża w zawołaniu odmawiajcie różaniec, woła w Fatimie, w Lourdes, w wielu innych miejscach objawień i woła też na polskiej ziemi podczas objawień w Gietrzwałdzie. Przed kościołem rozprowadzany jest kolejny numer tygodnika Niedziela, w którym między innymi cykl artykułów, krótkich informacji z życia Kościoła w minionym tygodniu i wydarzeń na świecie oraz tytuły co, po co Bóg dał nam przykazania, nauczcie się przebaczać, woła Ojciec Pio, co wiemy o aniołach, Częstochowa Północy, męczennik prawicy Charlie Kirk, wygnańcy zamordowanego miasta, Archanioł i żołnierz. To tylko niektóre tytuły spośród wielu. Zachęcam do sięgnięcia po prasę. W zakrystii natomiast można odebrać kolejny numer Rycerza Niepokalanej i Małego Rycerzyka. Można również nabywać kalendarze ścienne na dwa tysiące dwudziesty szósty rok w cenie sześciu złotych. Można również zapisywać się na kalendarz rolników na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Cena kalendarza dwadzieścia pięć złotych. Słowa podziękowania kieruję ku wyznaczonym rodzinom z Zarównia. Dziękuję za przygotowanie kościoła, jego wysprzątanie. Dziękuję za ofiarę na kwiaty. Bóg zapłać. O sprzątanie w najbliższą sobotę proszę kolejną grupę. Dziękuję za ofiary złożone w minionym tygodniu na Kościół państwu Rafałowi Kochan z Babul, Zbigniewowi Bąk z Zachwiejowa, Danucie i Stanisławowi Kmuk z Zarównia oraz za ofiary na ogrzewanie kościoła państwu Stanisławie Czechura z Zachwiejowa, Marii i Ryszardowi Czechura z Babul, Rafałowi Kochan z Babul oraz Zbigniewowi Bąk z Zachwiejowa. Wszystkim ofiarodawcom serdeczne Bóg zapłać. Bardzo serdecznie dziękuję całej wspólnocie, którą tworzymy, za piękny gest miłosiernego serca na rzecz małej Amelki. Czynię to w imieniu tego maleństwa, w imieniu jej rodziców, ale także w imieniu własnym. Pragnę poinformować, mam nadzieję, że nikogo tym nie rozczaruję, że tace z ostatniej niedzieli, kiedy prowadzona była zbiórka jako pomoc na leczenie małej Amelki, tacę z minionej niedzieli przekazałem również na ten cel. W sumie nasza parafia wsparła leczenie małej Amelki kwotą ośmiu i pół tysiąca złotych. Bardzo serdecznie dziękuję za serce. To jest najważniejsze.
W przyszłą sobotę, jak co roku, choć w różnych miejscach, spotykają się róże różańcowe naszej diecezji i jak co roku również róże naszej parafii miały tam swoich reprezentantów. W tym roku miejscem spotkania jest Kościół Ojców Dominikanów w Tarnobrzegu. Zarazem kościół stacyjny roku jubileuszowego, w którym możemy zyskiwać odpusty dla siebie, dla bliskich, szczególnie dla zmarłych. Możemy zyskiwać potrzebne nam łaski. Z naszego dekanatu organizowany jest, jak co roku, autokar. Zgłoszenia w naszej parafii, jak i w każdej innej naszego dekanatu do najbliższej środy. Gorąco zachęcam, blisko, niedaleko, dobre warunki u ojców dominikanów, warto skorzystać. Wyjazd w środę, yy, przepraszam, co ja, wyjazd w sobotę yy, o godzinie ósmej piętnaście zbieramy się przed naszym kościołem. Krótka informacja wisi również w gablocie. szesnastego października w Padwi Narodowej parking przy Ośrodku Pomocy Społecznej. Tam będzie stał autobus, można sobie przebadać wzrok. Jeśli ktoś chciałby, żeby w miesiącu październiku była za kogoś zmarłego z rodziny odprawiona msza święta gregoriańska, bardzo proszę o informację w zakrystii. Mogę przyjąć z tych, oczywiście z tych mszy popogrzebowych, mogę przekazać dwie gregorianki, dwóch kapłanów, którzy zwykle odbierają ode mnie msze gregoriańskie, kapłani, którzy przebywają w domu księży emerytów w Sandomierzu. I to chyba wszystkie informacje, intencje na ten tydzień. To w poniedziałek o godzinie siedemnastej msza święta w intencji zmarłych Marii i Franciszka Trela. W czwartek w intencji zmarłych, we wtorek, już mi się od tych grzybów w oczach miesza. <laughs> Wszędzie grzyby widzę. Tam szczególnie pod chórem, to co jeden, który tam stoi, to grzybek. No to jest, tak to z nimi jest. Dobrze, ale już to mija, także we wtorek w intencji zmarłych Janiny, Andrzeja i Wilhelma Głowa. W środę No jednak nie minęło mi. Człowieku. PESEL, niektórzy by powiedzieli tak. Zacznijmy od początku. W poniedziałek w intencji zmarłego Józefa Kozioła msza święta zamówiona przez druhów z Ochotniczej Straży Pożarnej w Babulach. We wtorek w intencji zmarłej Kazimiery Dobrowolskiej msza zamówiona przez państwa Annę i Józefa Dobrowolskich. W środę w intencji zmarłych Marii i Franciszka Trela. W czwartek w intencji zmarłych Janiny, Andrzeja i Wilhelma Głowa. W piątek w intencji zmarłych Józefa i Mariana Loc, Kazimierza Urbaniaka w rocznicę śmierci. W sobotę msza święta dziękczynna w osiemnastą rocznicę urodzin Krzysztofa z prośbą o Boże błogosławieństwo dla niego. Mszę zamówili rodzice i babcia. W, piąt- w niedzielę o ósmej w intencji zmarłych Michała Płazy w dwudziestą drugą rocznicę jego śmierci, Janiny Płaza oraz Marii Pieruk. O dziesiątej trzydzieści msza święta dziękczynno-błagalna Róży Niewiast z Zarównia, której zelatorką jest pani Kazimiera Rutkowska. To intencje na nadchodzący tydzień. Do trzydziestego września odprawiane są msze święte gregoriańskie w intencji świętej pamięci Mieczysława Pateraka i Danuty Wojnarowskiej. W październiku już jedną z gregorianek będę ogłaszał, to jest za świętej pamięci Józefa Kozika. Przyjmijcie błogosławieństwo.